A tutaj będzie kontynuacja dostawy kanny, bo bulwy były takie zdrowe, takie piękne, że czas skorzystać z okazji i domówić po prostu. Panie Palmo, tylko się nie nabijaj, jak będę się zachwycać znowu. Postaram się nie zachwycać. <laughs> Dobra, zobaczymy. Aj, i miało nie być prezentu. Dziękuję bardzo. Nie kazałam. Dzięki. Jeszcze tak, w poprzedniej paczce tu były kanny. Miks do wysiania i cherymoja. Jak to się tam wymawia? Jabłko budyniowe. Trzeba będzie poczytać, nauczyć się tego. Dobrze, co jeszcze? Och, no ciężko się nie zachwycać. To jest ta druga musafolia, którą chciałam, której żałowałam, że nie zamówiłam. To tym razem Wyoming. No i nauczyłam się poprawnie wymawiać nazwy. Golden Orb. Tego też nie miałam. No tak. I tę, i tu, i tu. Black Knight. Dobra, spauzujmy. Kotu też się podoba, panie Piotrze. Ona lubi do pudełek wchodzić, powąchać co nieco, tak. Pomaga w ogródku jak może. I co, panie Piotrze, wypadałoby w zasadzie to kupić świeże donice, skrzynki i tyle. Nie w te stare, które mam, prawda, bo szkoda tego materiału. Czyli kupić świeże donice, skrzynki, ziemię ogrodową, tak, suchą, zasypać i wstawić do zimnego miejsca. Fretusia, Fretusia, powiedz miał, powiedz dziękuję. Ć, ć. Co się podoba kotu? Wyoming. No tak barwą będzie tak troszeczkę zbliżona. Fajnie, jeszcze raz dziękuję. A ten Ismenę posiadam, ale nie kwitła mi w tym roku. Jedna mi nie kwitła, inna kwitła, ale dziękuję, bo to zawsze cenne są prezenty. Frecia, powiedz miał. No powiedz miał. Ć, ć. Buziaczka, dawaj buziaczka. <laughs> Palemko, ciebie pozdrawiam też. Teraz się nie zachwycałam tak. No.